Cześć widzowie, dzisiaj gramy w taką grę, gdzie trzeba zrobić sto zakończeń. Będzie ciężko, oglądajcie do końca, bo wtedy będzie najśmieszniejsze zakończenia. Dobra, git. Zdaje się na prostą grę, że tylko trzeba tu przejść i po zakończenie. Ej, tutaj jest jeszcze to. Jest pierwsze i zakończenie przyszłą grę, ale nie. To jest pierwsze zakończenie. Teraz jeszcze z dziewięćdziesiąt dziewięć zakończeń. O, przepcham tą piłkę. Add morning. Ok. Fioletowa piłka. A tu jest jeszcze drugie zakończenie. Zmiany są w tej grze. Zginąłem. To jest jeszcze kolejne zakończenie. What? Więc teraz mam... Poczekaj. Mogę zakręcić checkpointem? Dziwne. Dobra, ale nieważne. Ale co ja zrobię? Nic nie robię. Tu jest jakiś znak, że tutaj mam dać tą piłkę. Dobra, tu... Ja wiem, o co tu chodzi, bo to miał chyba tylko mieć jakiś znak. Nie spadaj! I po piłce. Tam jest jakiś tylko rysunek, ale wiem, że jak tam dam piłkę, to będzie ten. <coughs> Pierw zrobię tak, jeszcze trzecie, czwarte, czwarte zakończenie. Więc o, nie. <coughs> E, idę tam, skoczę do otchłani, bum. Aha, myślałam, że tu jest ta żółta piłka. <coughs> Ale to jest to samo. To się nie liczy <coughs> jako zakończenie. Więc tą piłkę trzeba tam przepchnąć. Hello, hej. Też mówię hello. Teraz ci zabieramy. Ci cukierka. Dobra, pyk. Jakieś zmiany. Kiedyś tego nie było, tego rysunku. Nie, to, to chyba tylko rysunek. Się tym nie przejmuję. Ale właśnie prawie straci-, straciłem by piłkę. I teraz lecisz w otchłań.
No i godzinę będę ją ganiał. O! Teraz nara, oto nara. I opa. Tylko przed chwilę było żółte. <clears throat> To było te trudne zakończenie. <clears throat> Więc już wiem, co ja mam robić. Taka mała. Te, teraz razem z nią, tak. Opa, szybko. Jest. <clears throat> Ten ser już byłem, a tutaj jest jakiś ten, pięć zakończeń. Chyba czegoś pięć. Dobra, nieważne. Ale ważne. Wow! Wow. W zerowym świecie mogę tam jakoś przejść. Stop. I stop. <clears throat> Co ty gadasz? Czekaj, tam, tam jest jakaś dźwignia. Czy powinien ją nacisnąć? <clears throat> O, opa, o. Kurde, nie stanąłem na dźwignię. Teraz idę do czerwonego świata. God more in. Uuu, teraz to jest jabłko. Jabłuszko, idę po ciebie. Jabłko jest zakończone. Kolejny. Jabłko. Dobra, easy ta gra, easy gra. Mogę tym kręcić X D. Ale wiecie, co jeszcze mogę zrobić? Parkura mogę. Opa, opa. Opa, jest! Jakoś mi się udało. Umiem parkura, umiem. I jestem tutaj. O, jakiś zielony coś. Tam też coś jest. Idę po to. Opa. Dum, dum, tu, dum, tu, tu, tu. Jestem ninja. I opa. Jakieś radio. Jakiś tabel. Co to jest? Nie mogę w to kliknąć. Więc co to jest? E... Aha, czyli oszukali mnie. A, rozumiem. Czyli mnie oszukali. Teraz jestem tu zamknięty na wieczność. Dobra, nie no, tak to ja nie. Tup, top, top, tu, tu. Już się bałem, że nie można. E? Sa- to jest też zakończenie trudne. Nie no, łatwiutko, piutko. O! A, bo miałem tam chyba wejść. Teraz mi się odblokowało. Skatepark. What? Mam jakąś deskorolkę. Piłkę na deskorolce. O, ser. Ser. I coś tam.
What? Skatepark. Dobra, wrócę, bo... Bo jeszcze nie wrócę. Teraz muszę tutaj wejść. To będzie proste. Idę po kolejne zakończenie. O, udało się. Idę jak ninja. Teraz. O, popa. Kurczę. Jakiś baseball lub coś. O. Tam popchać piłkę, bym mógł tam wreszcie wejść. Stop. Usko. Me. Stop. Nie turlaj mnie. Co ty gadasz? No, chodź tu! Gdzie ty mi uciekasz? Się samo turla. Ja tam nie popychałem. Stop. Nie nawijaj. Hello, tu będziesz pisać po dwóch tygodniach dopiero. Oj, opa. Chodź tu! Piłko. O, jest. Gdzie ja wpadłem? Jakiś kanalizacja. Jakiś gość. O, jak on się nazywa? Wiecie. E, Kane. Dobra, nieważne, ale tutaj jest jakieś kolejne zakończenie. Chyba. Tu wyszłem. Piłka dalej jest. Wszystko dalej jest. I, idziesz piłko. Idziesz. Wych. Hello. O, hello, hello. Opa. No stój! Stój. Jest. Ona mnie pcha. Ty czerwona piłko. Wiesz, że idziesz na glebę? Ui. Hello. No hello. No. No. Dwusetny raz. Panie, dwusetny raz. Setny raz. Dwusetny. Dobra, nieważne. Koniec. Ten chmura. Chmu, przez chmurę mogę skinąć. A tu? Ompok. Ja idę na sam dół tutaj, nie? Tu jest jakiś puchar. Dobra, nieważne, ale... Ważne, że muszę przeturlać jakąś tam piłkę. Nie.
Chodź tu. I pum! Może trzeba czerwoną mieć, bo ona jest większa, ale nie pchaj mnie tam. Ciebie tam mam po- popchać, a nie ty mnie. Więc teraz zostawcie lajka i sub. Działa. Się szybko spinam. Nara. Lamusie. O, idę na chmurę. Ciekawe, co jest na chmurze. I trzy, dwa, jeden. Jestem w chmurowym tym świecie. Opa. Kolejne zakończenie. Ale ja chcę do chmury, a nie do jakiegoś. Łatwe to jest. Dobra, wiem, że łatwe. Czemu znowu jestem w tym świecie? Dobra, ale mam pomysł. Pyk. Siop, siop, siop. Siop. Jest! Jestem gołtem. Jestem gołtem normalnie. I idę na górę. Wolno się tu chodzi. Teraz opa, opa. Tam jest jakieś, jakieś pieniądze. To idziemy. Po pieniążki. Będę miliarderem. Nie, co? Nie można. Co jest? Można, ale wiem, gdzie można. Kurde. Nie można. Czy można? Tu jest się jest, to można. Jest, mam kolejne zakończenie. What? Jeszcze mam jakiś puchar. Dobra, to było na tyle. Ostatnie zakończenie. Dobra, kończymy na dzisiaj. Dajcie łapkę w górę i subika. Udało nam się zdobyć dużo zakończeń. Możecie wpadać w gry i jak nie zauważyłem je- i- jakichś tam zakończeń, to napiszcie w komentarzu, czego ja, co ja ominąłem po prostu.